Dzień dobry Państwu, rozpoczynamy kolejne spotkanie. Nasze spotkanie poświęcone będzie Pradze, ale Państwo wybiorą tytuł. Tytuł pierwszy może brzmieć: Jak śpiący wyrzynali Polaków, a drugi z tytułów może być Praga pamięta.
Konałeś pod gruzami, na barykadzie krwi twej ślad. Dla jednej tylko sprawy, dla wolności niesławy. Krzyż! Powstańczy krzyż!
Przypomnę Państwu pewne fakty, o których mówiliśmy na poprzednich spotkaniach, ale mogły ulec zatarciu. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Chełmie Lubelskim ogłoszony jest manifest P K W N u napisany przez Stalina. Od razu przy manifestie P K W N u jest resort bezpieczeństwa. Wtedy, kiedy wybucha powstanie w Warszawie pierwszego sierpnia czterdziestego czwartego, przy P K W N jest kontrwywiad. Nie jest to departament, ponieważ bezpieczeństwo jeszcze nie jest wtedy w, w randze ministerstwa, jest w randze resortu. Szefem kontrwywiadu jest Roman Romkowski. Przypomnę Państwu jeszcze jedną z dat, piątego wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego na posiedzeniu P K W N w Lublinie przemawia Radkiewicz, przyszły szef M B P. Nie jest to nazwisko przybrane, bo o innych nazwiskach, którymi będziemy mówić dzisiaj, najczęściej są to nazwiska przybrane. Cytuję, co powiedział. Kto jest w stanie odebrać nam władzę w Polsce? Mamy do dyspozycji cztery dywizje. Kto idzie tu na teren Pragi? Jest szkoła N K W D numer trzysta sześćdziesiąt sześć w Kujbyszewie i najsam pierwsze szkolą pierwszych stu dwudziestu, a potem dwustu siedemnastu przyszłych pracowników Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Będzie to trzon M B P, trzon Radkiewicza. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku towarzysz Wissarionowicz zmieni nazwę Resort Bezpieczeństwa Publicznego, stworzy nazwę M B P, które przetrwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku.
Potem M B P ulegnie zmianie, będzie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Metody jednak pozostają. W czterdziestym ósmym roku siły bezpieczeństwa mają dwadzieścia osiem tysięcy pracowników, do tego dochodzi W O P, Informacja Wojskowa i sto dwadzieścia pięć tysięcy Ochotniczej Rezerwy Milicji Obywatelskiej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego osiąga apogeum. Jest dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy pracowników i współpracowników M B P, osiemdziesiąt pięć tysięcy tajnych współpracowników, sto dwadzieścia pięć tysięcy jest członków O R M O. Jest to rozkwit największych struktur pionowych i poziomych Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Wróćmy teraz na chwilę na czas końca lat czterdziestych i początku lat pięćdziesiątych, czyli przełom roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego czterdziestego piątego. Stoimy przed budynkiem przedwojennym, który dzisiaj jest zabytkiem, prawem chronionym, budynek Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych, pierwsza siedziba M B P, Warszawskiego Urzędu Bezpieczeństwa i pierwsza siedziba rządu. Jesteśmy niedaleko ulicy Wileńskiej i niedaleko strategicznej ulicy Radzymińskiej. Dlaczego jest ulica Radzymińska strategiczną? Była, ponieważ tędy szedł Napoleon, Hitler i Stalin. Po prawej stronie nie istnieje już za murem, który jest przed nami, był pomnik. Pomnik Braterstwa Broni. Parę charakterystycznych słów na temat tego pomnika. Otóż w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na wniosek majora Koralewa rzeźbiarze Sikora, Momot, Trenarowski wykonują pomnik. Zwróćcie Państwo uwagę, gdzie ten pomnik stoi. On długo stał, w tej chwili jego nie ma.
Pomnik do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku miał figury wykonane z gipsu. Dopiero po czterdziestym siódmym roku te figury zostały wysłane do Akademii Sztuki w Berlinie i wykonane z brązu w radzieckiej strefie okupacyjnej i wróciły. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku pomnik przesuwany był na, o, na odległość ośmiu metrów w kierunku tu, gdzie jesteśmy, Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych. Zwróćcie Państwo uwagę o chwilę, za ch-, o czym za chwilę powiemy, że wokół pomnika je-, są miejsca kaźni narodu polskiego. Pierwsze filmujemy. Dyrekcja Okręgowej Kolei Państwowych, przypomnę jeszcze raz, pierwszy Urząd Bezpieczeństwa i siedziba P K W N-u, ponieważ Praga będzie szturmowana od dziesiątego do piętnastego września i terror się rozpocznie. Parę liczb na temat terroru. W więzieniach na Pradze jest comiesięcznie dwa i pół tysiąca osób. sto wyroków dziennie. I co miesiąc dwa tysiące więźniów transportowanych jest za Ural. Niedaleko D O K P, przed którą żeśmy filmowali, na ulicy Wileńskiej pod trzecim, pokazujemy Państwu budynek, budynek, który ulega dewastacji, a do końca lat siedemdziesiątych tu i na ulicy Zamojskiego, naprzeciw Teatru Powszechnego, były budynki zajęte przez doradców radzieckich. Chciałbym Państwu jeszcze przypomnieć, że całe M B P jest pod nadzorem sowieckim. Przede wszystkim major czy pułkownik Sierow, Sierow, pta-, ambasador Lebiediew i wielu innych doradców, którzy prowadzą M B P i którzy szkolą przyszłych i obecnych wtedy pracowników Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Jesteśmy na ulicy Cyryla i Metodego. Jesteśmy w byłym Urzędzie Wojewódzkim Bezpieczeństwa Publicznego, który został przeniesiony z D O K P, gdzie byliśmy poprzednio.
Metody stosowane w śledztwie omówię później, kiedy będziemy rozmawiać na temat pomnika pomordowanych na Pradze na ulicy Namysłowskiej. Jest to Cyryla i Metodego cztery i długo krążyła informacja, dowcip, Cyryl to Cyryl, ale te metody. Ten, tę tablicę ufundował komitet, który zebrał się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w celu budowy pomnika pomordowanym na Pradze. Jednym z członków tego pomnika, tego komitetu, przepraszam, jest pani prezes Związku Więźniów Politycznych okresu stalinowskiego, pani kapitan Jadwiga Obrębalska. Ona również była członkiem komitetu budowy pomnika, przy którym będziemy. Ale charakterystykę jej w paru zdaniach powiem na Namysłowskiej. Teraz zwróćcie Państwo uwagę na treść tej tablicy. Cierpieli, bo byli Polakami. Żołnierzom organizacji niepodległościowych i tym, którzy ich wspomagali. Więźniom politycznym lat tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery pięćdziesiąt sześć. Ci, co przeżyli. W tym budynku w wyniku stosowanych przez Urząd Bezpieczeństwa tortur straciło zdrowie, życie wielu patriotów. I jest dziewięćdziesiąty siódmy rok, wtedy, kiedy zapadła decyzja budowy pomnika Namysłowska sześć. Budynek w zeszłym roku został oddany prawowitą, prawowitym właścicielom, Kościołowi Autokefalicznemu w Polsce, Cerkwi Prawosławnej. Są tablice informacyjne, stosunkowo młode, z trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące trzynastego roku. I tablica po lewej stronie informująca, że tu jest Centrum Kultury Prawosławnej imieniem świętego Cyryla i Metodego.
Kiedy wybuchło powstanie na Pradze pierwszego sierpnia, podobnie jak w Warszawie, część ludności cywilnej schroniła się na teren klasztoru Marii Magdaleny, uważając, że w tym miejscu będzie bezpieczna. Niestety stało się inaczej. Niemcy wyprowadzili ludność, która tu się schroniła, rozstrzelano ją i na pamiątkę morderstwa niemieckiego na ludności cywilnej pokazujemy tablicę w miejscu, w którym byli rozstrzelani. Jesteśmy na ulicy jedenastego listopada, naprzeciw bloków numerów osiemnaście, na skwerze, na którym jest kamień poświęcony dowódcy szóstego obwodu Armii Krajowej, kawalerowi Orderu Virtuti Militari, pułkownikowi Antoniemu Władysławowi, Władysławowi Żurowskiemu. To on wydał początkowo rozkaz wstępowania do Armii Berlinga, który odwołał dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, zdając sobie sprawę, co N K W D wyprawia z ujawniającymi się akowcami i w miejscach tak zwanych obozów filtracyjnych. Kamień poświęcony jest nie tylko jemu, bo jesteśmy na terenie byłego szóstego obwodu piątego rejonu, a kamień poświęcony jest również oddziałowi rejonu, pier-, oddziałom rejonu pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego, ponieważ szósty obwód miał pięć rejonów. I tu wymienione są organizacje silnie liczebne, które wchodziły w skład tego obwodu. Wojskowa Służba Ochrony Powstania, Wojskowa Służba Kobiet, Batalion Saperów Praskich Chwackiego i Kedyw D B dwadzieścia dwa i oczywiście organizacji harcerskiej Szare Szeregi w tym rejonie. Jesteśmy na ulicy jedenastego listopada. Tu były dwa numery. Listopada jedenastego sześćdziesiąt sześć i jedenastego listopada sześćdziesiąt osiem. Niestety obydwa budynki przeznaczone są do rozbiórki. Jesteśmy pod numerem sześćdziesiąt sześć.
Przejeżdża tramwaj, autobus, przechodzą setki ludzi i na pewno nikt się nie zastanowił, co tu było. Był tu sowiecki kontrwywiad, był tu sowiecki trybunał wojenny, była tu bliźniacza instytucja, w cudzysłowie polska, Główny Zarząd Informacji Wojska Polskiego. Torturowano tu akowców, wykonywano wyroki śmierci, chowano przy budynkowych rowach oraz w pobliżu wału kolejowego, który jest po mojej prawej stronie. W budynku tym prawdopodobnie przebywał Nil i w budynku tym przebywał prawdopodobnie rotmistrz Pilecki. Dzisiaj oba budynki filmujemy, przeznaczone są do rozbiórki, a przede mną są budynki pocarskie, na którym w dwa tysiące pierwszym roku powstał pomnik po więzieniu W W trzy.
I rodzącej się zew. Tak serce raduje piosenki tej śpiew, piosenki o mojej Warszawie.